Do waszej matury podstawowej zostało jedenaście dni. Dzisiaj mam dla was zadanie z planimetrii otwarte za cztery punkty. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Natomiast jeżeli jeszcze szukacie ewentualnie jakiegoś kursu pod swoją maturę, zarówno z matematyki, jak i z języka polskiego, to zapraszam Was na kursy na stronie owler kropka p l. Kurs z matematyki, który sam prowadzę, z omówionymi wszystkimi tematami, które Was obowiązują w tym roku na maturze, wraz z przykładami po prostu typowymi pod maturę, lokaty bankowe i procenty. Jest tam również porządnie omówiony temat wszystkich zadań na podzielność, różne metody właśnie rozwiązywania tego typu zadań. Także wszystko macie w jednym miejscu. Kurs jest dokładnie skrojony pod wymagania tegoroczne. I również polecam Wam kurs języka polskiego prowadzony przez Julię. Julia opracowała bardzo porządnie wszystkie lektury oraz dokładnie omawia na przykład, jak zdobyć maksymalną liczbę punktów za wypracowanie na maturze z polskiego. Także jeżeli się nie czujecie zbyt silni z polskiego, to również zapraszam na ten kurs. Z kodem A po co mi ta matura macie pięćdziesiąt złotych zniżki na albo pojedynczy kurs, albo na oba przedmioty naraz. Link również będzie w opisie. Dany jest trapez równoramienny A B C D o podstawach A B i C D, gdzie A B jest większe od C D. Kąt ostry tego trapezu ma miarę sześćdziesiąt stopni, a przekątna jest prostopadła do ramienia, którego długość jest równa sześć. No mamy wszystko na rysunku. Oba ramiona tego trapezu przedłużono, otrzymując trapez D C F G podobny do trapezu A B C D. Oblicz pole trapezu D D C F G. Tego czegoś. No dobra, słuchajcie. Pierwsza sprawa to trzeba by tu opanować sobie ten trapez A B C D. Tak, mamy pole policzyć, więc i tutaj coś powiedzieli o trapezach podobnych. W ramach przypomnienia, jeżeli macie sobie jakieś podobne figury, to jeżeli porównacie pole do pole jednej do pole podobnej, to to jest zawsze w skali do kwadratu, jest to również w karcie wzoru. Także z tego raczej chcemy tu skorzystać, czyli my chcielibyśmy policzyć pole tego trapezu, znaleźć skalę podobieństwa tego do tego na górze, no i potem ze skali do kwadratu policzyć to pole. No to od razu się rzuca tu w oczy w tym zadaniu. No to po pierwsze. Po drugie, tu widać, że jest sześćdziesiąt stopni, to tu musi być oczywiście trzydzieści stopni, bo mamy trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. I to zadanie też chciałem zrobić właśnie z tego powodu, żeby przypomnieć wam własności trójkąta trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, których nie ma w karcie wzorów. Co prawda można by to też z trygonometrii zrobić, natomiast ja osobiście, jak widzę trzydzieści, sześćdziesiąt, to szkoda mi czasu na sinusy i kosinusy. Wolę to zrobić z trójkąta trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, więc też sobie przypomnijmy, jeżeli ktoś chce tutaj trochę szybciej robić te zadania, to myślę, że warto. Jak to zapamiętać? Naprzeciwko największego kąta, czyli dziewięćdziesięciu stopni, jest zawsze podwójny bok, czyli załóżmy jakieś tam dwa a. Naprzeciwko najmniejszego kąta, czyli tu jest trzydzieści stopni, naprzeciwko jest dwa razy mniejszy bok, czyli A. A nasz średni, średni bok, czyli ten, jest naprzeciwko średniego kąta, czyli sześćdziesiąt stopni. sześćdziesiąt jest między trzydzieści a dziewięćdziesiąt. No i tu trzeba coś jednak zapamiętać, bo to jest A pierwiastka z trzech. Natomiast jest to średni bok, Bo pierwiastek z trzech to jest jeden coś, jeden z kawałkiem, więc jeden coś jest więcej niż jeden, ale mniej niż dwa. Jak zapamiętacie ten trójkąt, polecam go zapamiętać, bo upraszcza bardzo te zadania. To rzeczywiście to zadanie będzie dość szybkie jak za cztery punkty, nie? No dobra, czyli wrzućmy sobie te oznaczenia tu na rysunek, ok? Czyli tak, naprzeciwko dziewięćdziesiątki, czyli tu jest dwa a. Naprzeciwko trzydziestki najmniejszego jest a. No to już wiemy, że a jest równe sześć. Nie zawsze jest tak od razu super ekstra na początku, ale tym razem jest. A naprzeciwko sześćdziesiątki, jakby się miało przydać, jest a pierwiastka z trzech. Tak? Okej. No dobra, no to już jakby myślę, że można powiedzieć, że dwa a to jest dwa razy sześć, czyli będzie dwanaście. No to to raczej jest dość oczywista sprawa. Pytanie tylko, czy coś tu jeszcze się nam przyda, bo my co? My chcemy znaleźć podstawę na górze, nie? Słuchajcie. No to ja bym tutaj pewnie coś dorysował. Dorysowałbym jeszcze tą wysokość. Tutaj zapiszmy, bo to a pierwiastka z trzech to będzie po prostu sześć pierwiastków z trzech. Może się przyda. Tu jest jakaś wysokość trapezu, ją trzeba by było ogarnąć. Natomiast zauważcie, że tutaj jest kolejny trójkąt, że tak powiem, trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, ten tutaj. Ja tu dorzucę może jakiś punkt K i ten trójkąt tutaj przerysuję, żebyśmy się nie zgubili, tak? Mam na myśli trójkąt A, K, D. W tym momencie, jeżeli tu jest sześćdziesiąt stopni, tu jest dziewięćdziesiąt stopni, to tu jest trzydzieści stopni. To już na tą chwilę wiemy, że tu jest sześć. No to teraz tu wrzućmy sobie oznaczenia z tego trójkąta, no to może nie A, może X, można sobie literkę zmienić. Czyli naprzeciwko trzydziestki, cyk, jest X, naprzeciwko dziewięćdziesiątki jest dwa x, czyli to jest dwa x, czyli dwa x jest równe sześć, a tu jest x pierwiastka z trzech. Okej, no to z tego łatwo wynika, że dwa x jest równe sześć, czyli x jest równy trzy. Czyli tu jest trzy, a jeżeli tu jest trzy, to tu są trzy pierwiastki z trzech. Czyli już mamy H, zauważcie, że to są trzy pierwiastki z trzech. Okej, no to pole jest już do policzenia? Nie, nie ma jeszcze do policzenia, musimy jeszcze ten bok jakoś ogarnąć. I tutaj trochę już się robi ciasno, mam wrażenie, w tym zadaniu. Więc ja pozwolę sobie przerysować ten trójkąt chyba jeszcze, ten trapez jeden jeszcze raz, żeby to było wszystko super ekstra czytelnie. Tu jest nasz A, tu jest nasze K, tu jest nasze B, tu jest C, tu jest D. I ja dorysuję tu jeszcze jakiś punkt L w tym miejscu. To już wiemy. Wiemy, że tu jest sześć, wiemy, że tu jest trzy, no to tu też będzie trzy, bo ten, ten trapez jest równoramienny, tak? To nam powiedzieli. I jak tu sześć, to tu też sześć. Czyli tu jest sześć, wysokość mamy trzy pierwiastki z trzech. I jeszcze wiemy, że nasze całe A B to jest dwanaście. No to słuchajcie, zostało to coś do policzenia, niech będzie y. Jak policzyć y? No to plus to plus to, to będzie to. Czyli y plus dwa razy trzy musi dać nam dwanaście. Czyli y dodać sześć musi dać nam dwanaście. Czyli y będzie równe dwanaście minus sześć, czyli sześć. Czyli to jest sześć, a jeżeli tu jest sześć, to tu też jest sześć, nie? No bo to prostokąt. No dobra, to pole chyba mamy. Możemy policzyć pole. Możemy policzyć pole A, B, C, D, no, że to jest bok. No A, B trochę pozajmowałem inne literki, także od razu wstawiamy. Czyli dolna podstawa trapezu to jest dwanaście, plus górna podstawa trapezu, czyli plus sześć, razy wysokość, czyli trzy pierwiastki z trzech i podzielić na dwa. No to dwa, tu mamy tak, osiemnaście razy trzy pierwiastki z trzech na dwa. No to tu zauważcie, że się to skróci, tu będzie dziewięć, dziewięć razy trzy to będzie dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech, nie było jednostek. Dobrze. No dobra, no to to mamy. No i teraz pytanie, jak to zrobić z tym y, trapezem na górze, bo ten trapez mamy policzyć. Zauważcie, że jakbym tutaj sobie gdzieś z boku narysował ten drugi trapez, ten mały, to czy my coś o nim wiemy? Tak, wiemy. Bo przecież ta górna podstawa tego, czyli ta krótsza podstawa tego na dole jest dłuższą podstawą tego, tego małego. Czyli tu również jest sześć. Jeżeli my wiemy, że one są podobne, no to załóżmy pole tego, że to jest no po prostu D, C, F, G, tak? No to skala podobieństwa między tymi naszymi trapezami, no to będzie na przykład, możemy wziąć mały do dużego, czyli tą długość do tej długości. W skali podobieństwa to będzie, czyli to będzie, skala podobieństwa będzie się miała jak? D C do A B, czyli tak, ten bok do tego boku, czyli sześć do dwunastu, czyli jedna druga, czyli skala podobieństwa między tymi trapezami to jedna druga. A jeżeli tak, to wiemy, że pole D C F G do pola A B C D jest w skali do kwadratu. No i jedyne, co teraz trzeba zrobić, to wstawić odpowiednie pola, bo my szukamy pola D C F G, pole A B C chyba mamy tutaj dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech, a skala do kwadratu to jest jedna druga do kwadratu. No to trzeba to pomnożyć przez mianownik dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech. Czyli pole naszego trapezu D C F G to będzie jedna czwarta razy dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech, czyli dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech przez cztery. Były jakieś jednostki? Oblicz pole trapezu D C F G. Mamy yy, oba ramiona, szóstka, nie było żadnych yy, jednostek, także to wszystko, jeśli chodzi o to zadanie. No mam nadzieję, że czegoś się tutaj nauczyliście i powtórzyliście sobie trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Przypominam o kodzie a po co mi ta matura, minus pięćdziesiąt złotych na wszystkie kursy na stronie owler kropka p l. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. Przypominam o jutrzejszym live'ie z rozszerzenia o godzinie osiemnastej. Zapraszam.
A po co mi ta matma?